Witam serdecznie. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób przygotować pieczeń z mięsa mielonego. Co będziemy potrzebowali? Kilogram mięsa mielonego. W moim przypadku jest to pół na pół wołowe z wieprzowym. Jedna cebula, dosyć duża, posiekana w kostkę. Jedna bułka pszenna, namoczona i odciśnięta. Cztery jajka ugotowane na twardo, dlatego że to będzie pieczeń z jajkiem w środku. I albo jedno duże jajko, albo dwa mniejsze. Ja mam dwa mniejsze. Można dać jedno duże, jeżeli ktoś będzie miał duże jajko. Z przypraw to dwa ząbki czosnku posiekane, jedna trzecia łyżeczki od herbaty soli, jedna trzecia łyżeczki od herbaty papryki czerwonej, jedna trzecia łyżeczka od herbaty pieprzu. W moim przypadku jest to pieprz cytrynowy. Bardzo dobrze się sprawia przy mięsach. Łyżeczka pietruszki suszonej, jeżeli ktoś posiada, może dać świeżą, jeszcze lepiej. Łyżeczka suszonych przypraw. Ja mam taki gotowy miks kupiony, zawsze kupuję taki miks przypraw suszony. Tu jest i pietruszka, i trochę kopru, i różne inne przyprawy. Są naprawdę różne mieszanki, można sobie dobrać. Mam jeszcze dwie łyżki bułki tartej, do tego i jedna trzecia łyżeczka mielonego ziela angielskiego. Także wszystkie składniki, które tu mamy, oprócz jajek ugotowane na twardo, mieszamy ze sobą w naczyniu. Mieszamy to wszystko dosyć długo, żeby fajnie nam mięso zaczęło się kleić. Można do tego dodać jeszcze sobie z dwie łyżeczki wody. Woda powoduje, że, że mięso się nam bardziej klei i potem ta konsystencja tego mięsa po wypieczeniu będzie bardziej ściślejsza, będzie się to bardzo fajnie kroiło. Także mieszamy dosyć długo. Jak nasze składniki będą ładnie połączone, mimo wszystko jeszcze zalecam troszeczkę dłużej pomieszać, żeby nam się po wypieczeniu ta pieczeń nie, nie rozpadała, tylko była taka fajna, ścisła. Jeżeli konsystencja będzie za gęsta, można dodać dwie łyżki śmietany, co poprawi nam naturalnie smak i, i konsystencję. Zobaczymy w moim przypadku, czy, czy będę musiał dodać śmietany, czy nie.
Mięso mielone naturalnie lepiej jak sobie sami zmielicie lub też kupicie je w masarni, gdzie przy Was będą te mięso mielili, dlatego że chyba każdy wie, co, co jest w tych mięsach mielonych, pakowanych. Tego bym akurat nie polecał. Tak, ja myślę, moje mięso jest dobrze wyrobione. Jak widzicie, bardzo ładnie binduje. Trzyma się kupy. Teraz będziemy potrzebowali foremkę, korytko babkowe. E, są różne foremki, różne wielkości. Na tą ilość mięsa e, ta foremka jest idealna. Ona ma długości trzydzieści centymetrów, szerokości dziesięć. I około połowę tego mięsa wykładamy do naszej formy. Ugniatamy, żeby pozbyć się niechcianego powietrza. Tak. I teraz nasze jajka układamy wzdłuż, jedno koło drugiego, ale tak, żeby początek i koniec nie dotykały foremki, żeby jednak tu było mięso, dlatego że to się nam może potem te jajko przypalić, przykleić. I na górę wykładamy resztę naszego mięsa. Również dobrze ugniatamy, tak żeby nie było tam zbędnego powietrza, które będzie nam potem tworzyło dziury w naszej pieczeni. Teraz starannie ugniatamy. Jak mięso się Wam będzie mocno do rąk kleić, to pomożcie sobie ręce wodą, to się te mięsko Wam nie będzie do rąk kleiło. I tak przygotowaną pieczeń wkładamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni I pieczemy przez około czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. Po tym czasie naszą pieczeń wyciągamy z pieca i tą górę smarujemy śmietaną. Może to być gęsta lub rzadka śmietana, kto jaką akurat posiada. Posmarować ładnie górę całą tą śmietaną i wstawić z powrotem do piekarnika jeszcze na około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. W tym czasie nam ta góra się bardzo ładnie zarumieni i będzie naprawdę bardzo ładnie wyglądało. Także wracamy za czterdzieści minut i pokażę Wam, jak wygląda ta pieczeń po czterdziestu minutach i posmarujemy to śmietaną. Tak, po czterdziestu minutach nasza pieczeń wygląda właśnie w ten sposób. Jak widzicie, mięso, y, można powiedzieć, jest upieczone, ale nie jest y, zarumienione, dlatego że piekliśmy na niższej temperaturze, ale dzięki temu nam nie popękało, nie puściło y, wiele soków. Teraz przy użyciu zwykłej śmietany i przy użyciu łyżeczki smarujemy całą górę naszej pieczeni tą śmietaną. I tak posmarowaną pieczeń wkładamy z powrotem do piekarnika na jeszcze około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Wracamy za dwadzieścia pięć minut, zobaczycie, jak wygląda ta pieczeń gotowa, już upieczona. Tak, tak wygląda nasza pieczeń po dwudziestu pięciu minutach odsadzenia po posmarowaniu śmietaną. Jeżeli przykładowo wasza pieczeń się wystarczająco nie zarumieni, zwiększcie trochę czas lub podwyższcie temperaturę. Mój piekarnik jest nowy, więc piecze na chwilę obecną bardzo dobrze, ale jak wiadomo, piekarniki są różne. Jak widzicie, skórka jest fajnie przypieczona i na pewno pieczeń będzie smakowała wyśmienicie. Jak wygląda w przekroju? Na chwilę obecną Wam nie mogę pokazać. Będzie to widoczne na zdjęciu, które będzie jako miniatura filmu. Dlatego, że teraz jest gorąca, muszę pozostawić do wystygnięcia, zanim ją wyciągnę z formy i, i przekroję.
Jak filmik się podobał, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jak chcecie być na bieżąco. Na pewno znajdziecie coś na moim kanale, co Was zainteresuje. Piszcie komentarze, w komentarzach piszcie, co Wam się podobało i co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Życzę miłego dnia i do następnego razu.